Można nagrać czwarty filmik, który jest trzecim.
Część trzecia trylogii.
Krótkie podsumowanie, bo w pierwszym filmie z tej serii powiedzieliśmy sobie o tym, że jest warto mieć jedną osobę odpowiedzialną w znaczeniu accountable, czyli taką, która jest odpowiedzialna za rezultaty jakiejś rzeczy. Jeżeli mamy jakiś proces, w tym procesie dzieją się pewne, albo powinny się dziać pewne czynności, fajnie jest mieć kogoś, kto jest accountable. W drugim filmie z kolei powiedzieliśmy sobie, że bardzo trudnym, skomplikowanym i potrzebnym ćwiczeniem jest takie, w którym wszyscy sobie siadamy i mapujemy te odpowiedzialności, mówimy, kto jest za co odpowiedzialny, kto co powinien wykonywać. Można do tego wykorzystać delegation poker, można wykonać macierz kompetencji, można wykorzystać macierz racji.
Mhm.
Jest parę narzędzi
Które służą głównie do tego, żeby o tym pogadać, porozmawiać i spisać, żeby to było transparentne, nie?
i spisać. I to jest bardzo ważne, żeby o tym pogadać, bo to jest trudna rozmowa. Braliśmy w taki udział wielokrotnie i ona jest zawsze trudna.
Tak, i ona jest taka bardzo czasami automatyczna, że najczęściej jakby kopiuj wklej pod tytułem odpowiedzialna jest osoba, która zarządza w jakiś sposób.
Tak.
Sponsor, a to nie zawsze jest prawda, tak.
A to nie zawsze jest prawda. Może nawet rzadko jest prawda, że faktycznie jest to accountable ta osoba. No i też w poprzednich dwóch filmach mówiliśmy dużo, już o tym nie będziemy mówić, co jak mamy kogoś, kto powinien być accountable za coś, a nie jest.
A nie jest.
To jeżeli jesteście zainteresowani rozwiązaniami, to polecamy dwa poprzednie filmy. A dzisiaj chcielibyśmy pogadać trochę o unikaniu odpowiedzialności, albo tak naprawdę o unikaniu trudnych sytuacji, może tak.
Mm. Mm.
I już mówię, o co mi chodzi. Mamy takie miejsca, gdzie osoby są wskazane jako R z kolei w tej naszej macierzy racji, czyli responsible, czyli odpowiedzialne, muszą coś robić.
Mm. No właśnie, tu mi się przypomina taka historia, nie wiem, czy znasz taką książkę o kanbanie Davida Andersona i ona ma taki obrazek na okładce, że takich trzech gości stoi przy takiej tablicy scrumowej. Jeden mówi, nie mam nic do roboty. Drugi mówi, a ja jestem przepracowany. A trzeci mówi, to zróbmy coś z tym. I teraz, która z tych osób <laughs> jest odpowiedzialna, tak? Która wykazuje najwięcej odpowiedzialności?
No właśnie, to jest dobry, dobry obrazek do tego, żeby właśnie porozmawiać o tych osobach, które są responsible za coś, ale no, nie wykazują tego zaangażowania i najchętniej, i to jest taki cytat, który nas zainspirował do tego odcinka, niech mi ktoś powie, jak to zrobić, to ja to zrobię.
Niech mi ktoś powie, co zrobić, jak to zrobić, tak, to ja to zrobię, tak?
Tak.
Tylko żeby to było między tam 9 a 16, prawda?
No tak. I Wydaje mi się, że te wszystkie rzeczy, o których teraz powiedzieliśmy, te wszystkie obrazki, ten obrazek z okładki, ten obrazek z niech mi ktoś powie, ten obrazek z odpowiedzialnością z kategorii responsible, no to jest krąży wokół tego samego, nie? Że no dobra, skoro ktoś jest accountable i on za to odpowiada, to niech on mi powie, jak ja mam to zrobić, to ja mogę to zrobić, nie? To wtedy już będzie tylko i wykonawstwo. Tylko ja zawsze pamiętam o tym, że w tej macierzy RACI to jest responsible, to nie jest execute tylko i wyłącznie, tylko jest responsible. Ktoś jest odpowiedzialny za wykonanie pewnych rzeczy.
Dokładnie, dokładnie, czyli odpowiedzialny jest za szerokie działania, prawda? Za to, żeby znaleźć rozwiązanie, żeby temat doprowadzić do końca, ale oczywiście ma kogoś, kto za ten rezultat odpowiada bardziej na zasadzie accountability, nie?
No i teraz, jeżeli są taka sytuacja, że w zespole mamy dużo osób, no dobra, powiedzcie mi, jak mam to zrobić, ja to zrobię. I my bierzemy naszą macierz RACI, zakładam, że już ją wykorzystaliśmy ten poprzedni krok i te nasze podpowiedzi. No i patrzymy i tam jak W jest napisane, że no słuchajcie, ale wy macie to zrobić, nie? A tam z drugiej strony znowu pada, no dobra, no to jak będziemy wiedzieć, jak to zrobimy, nie? Jak nam, nie wiem, analitycy przygotują analizę, jak nam ktoś tam przygotuje coś tam, jak nam product owner przygotuje kryteria akceptacji, to my to zrobimy.
I to jest przykład zapewne braku tej odpowiedzialności albo odpowiedzialności na takim bardzo niskim poziomie. No bo tutaj też warto może wspomnieć o tym narzędziu, które też się gdzieś używa w zarządzaniu i w tym zwinnym świecie, mianowicie 5 dysfunkcji pracy zespołowej i tam jedną z tych dysfunkcji jest unikanie odpowiedzialności, prawda?
A ono się bierze, ono się może brać z wielu różnych rzeczy i może nie będziemy tutaj wchodzić w szczegóły, tylko będziemy się zastanawiać, jak wybrnąć z tej sytuacji. Bo jednym z rozwiązań jest niestety lekcja lingwistyczna i próba wytłumaczenia, co to znaczy responsible. Nie? Czyli musimy znowu zejść troszeczkę niżej.
Czy edukacja w ogóle zespołu.
Edukacja, ale też wspólne zrozumienie się. Co wy rozumiecie jako responsible? A jak byście określili taką sytuację, w której ktoś tylko i wyłącznie przynosi nam coś do zrobienia i my to robimy zgodnie z, czy taka praca na taśmie, nie?
Czyli generalnie product owner powie, co jest do zrobienia, analityk to zapisze w formie historyjki, z kryteriami akceptacji, tak, a ja...
Analityk systemowy napisze to w postaci już zmian, które trzeba wykonać, a ja je tylko zrobię.
Tak. Tak.
I to moim zdaniem, tak jak ja byłem w takich sytuacjach i rozmawiałem o takich rzeczach, to nie jest responsibility, tylko to jest już właśnie tylko i wyłącznie execution. Nie? To jakby nie czuję się odpowiedzialny za zrobienie czegoś, tylko czuję się odpowiedzialny za pracę manualną, że się tak wyrażę, już wyklepanie tego w kodzie.
No właściwie tutaj też dotykamy tego punktu pod tytułem cel sprintu, nie? No bo ta odpowiedzialność musi być względem czegoś, nie?
A okej, dobra.
Względem czegoś, no gdzieś jest ten punkt, do którego my się odnosimy. To nie jest ogólnie odpowiedzialność za nie wiadomo co, prawda? Tylko jednak ta odpowiedzialność gdzieś się do czegoś odnosi.
A ja bym nawet powiedział, że dotykamy wielu różnych rzeczy, a druga, która mi się skojarzyła, jak ty powiedziałeś cel sprintu, to mi się skojarzyło z zespołowością. No słuchajcie, albo działamy jako zespół,
Mhm.
I chcemy to, ok, każdy jest odpowiedzialny, responsible za pewne rzeczy, ale generalnie też pamiętajmy o tym, że to nie jest sztywna rama. Nie? I to tak jak w poprzednim filmie powiedzieliśmy, że RACI jest super, bo korporacje to lubią, bo to jest przejrzyste, bo możemy się zgodzić, kto jest odpowiedzialny za co i na jakim poziomie, w jakiej formie. Tak też czasami macierz RACI może zaszkodzić, bo jeżeli trafimy na ludzi, którzy mówią, a to nie moje, to ja tego nie zrobię.
Mhm. W matrycy jest, że...
W matrycy jest, że ja tego nie robię, to mamy pewien problem.
Mhm.
Nie? I teraz, tak jak tam zachęcaliśmy, to tak tu trochę ostrzegamy, żeby znowu, jeżeli jesteśmy Scrum Masterem, to powinniśmy znać swój zespół i wiedzieć, czy to bardziej pomoże, czy zaszkodzi, bo może nie macierz RACI, tylko jakiś inny nieformalny sposób, ale fajnie byłoby mieć spisane te nasze oczekiwania względem siebie w procesie wytwórczym. Czasami mówimy o jakimś kontrakcie zespołu, ale to może na innym poziomie. <clears throat> Czasami mówimy o właśnie opisanym procesie. Nie? I
No właśnie, to też mówi się o współodpowiedzialności, prawda? Żeby to nie była tylko odpowiedzialność właśnie tak bardzo przypisana do jakiegoś zadania, czyli mam gdzieś tam w swoim backlogu jakieś taski, tylko to i nic mnie więcej nie interesuje, inne taski, cała ta rzeczywistość w ogóle mnie nie dotyka, tylko ta współodpowiedzialność, czyli na przykład mam jakieś wolne moce przerobowe, bo z czymś się szybciej wyrobiłem i pytam, czy komuś, nie wiem, czy komuś coś pomóc, kogoś wesprzeć, nie? To jest...
też zespołowość.
Tak.
Musimy, bo ktoś nam może zarzucić, jakby tak ja sięgam pamięcią o tym, co mówiliśmy, no łatwo by było nam zarzucić, że ale gdzie tu jest zwinność? Nie? Tu jakaś macierz, tu jakieś wskazanie, tu jakaś jedna osoba od kontaktu, tu jakiś sztywno opisany proces.
Mhm, mhm.
Okej, ale właśnie jeżeli mamy jakieś ramy, w których się poruszam, to tam możemy być zwinni wewnątrz tego.
Mhm.
Ja bym powiedział, że dużo bardziej niebezpieczną sytuacją jest, w której nie mamy tego opisanego, nie mamy ustaleń, nie wiem, nikt za nic nie jest odpowiedzialny i jakoś to będzie, bo przecież jesteśmy zwinni, mamy zespół zwinny.
Pracujemy w Scrumie, nie?
Wskazujemy Scrum. Jesteśmy zespołem, kto jest za to odpowiedzialny? Zespół, ale kto kogo? Zespół, cały zespół. No i to jest jakby drugi kraj spektrum i ja moim zdaniem tam widzę dużo więcej problemów niż w sytuacji, w której określimy coś w miarę precyzyjnie, a czasami wyjdziemy, albo często wyjdziemy przed szereg i zrobimy więcej.
Mhm.
Bo znowu, jednym z moich ulubionych sformułowań odnośnie Scruma jest to, że Scrum opisuje minimum.
Tak, a resztę sobie dodajmy.
Dodajemy. I to, że w Scrumie jest napisane 5 wydarzeń plus refinement, to nie znaczy, że poza tym nie rozmawiamy.
Mhm. To nie to... Tak.
Nie? Tak samo jak sobie zrobimy macierz RACI, no to słuchajcie, to jest minimum, to są oczekiwania, to jest absolutne minimum, dno, jest, już tam szorujemy o muł, to jest to, co my zgadzamy się, że to jest minimum, które sprawi, że ten zespół będzie działał jakkolwiek.
Mhm. Mhm.
Ale my nie chcemy działać jakkolwiek, my chcemy działać lepiej.
Mhm.
W związku z czym to, że tam jest napisane, że odpowiedzialny za to jest Kowalski, nawet na przykład z imienia nazwiska, ale jest sytuacja, w której nie ma Kowalskiego, albo Kowalski jest zarobiony, a ja mam dużo mocy przerobowych, to przecież nikt mi rączek nie urwie za to, że zrobię coś więcej. Za to, że jestem zaangażowany i wyjdę przed szereg, albo po prostu będę efektywnym, zespołową osobą, która pracuje w zespole i pomaga po prostu z osobą, z którymi współpracuje na co dzień.
Mhm. No właśnie, bo ta odpowiedzialność też no jest w ogóle takim trudnym, trudnym obszarem, bo to wydaje mi się, że to nawet nie jest odpowiedzialność za jakieś konkretne tylko zadania, no bo co by było, gdybyśmy byli tylko odpowiedzialni za to, co jest w backlogu, za te wszystkie zadania. No, wydaje mi się, że ta odpowiedzialność w innym zespole to jest odpowiedzialność też za inne rzeczy. Za zespół, za wspólną pracę, za usprawnianie. To jest coś więcej niż tylko realizacja tych tasków, prawda?
Dlatego wydaje mi się, że dobrym podsumowaniem tej trylogii, popraw mnie, jeżeli się mylę, może być to, że to, co my sobie ustalimy w kategoriach odpowiedzialności, to jest minimum. To jest minimum, które my potrzebujemy, a wszystko inne to jest zespołowość, to jest zaangażowanie, to jest nasza chęć do pracy w taki, a nie w inny sposób.
Tak, tak. Przychodzi mi do głowy jeszcze jedna historia, którą kiedyś usłyszałem na jakimś planningu, prawda? Że ktoś z członków zespołu powiedział, ale wiecie, dlaczego nam tutaj tak słabo idzie, dlaczego nie dowozimy, dlaczego mamy te problemy? Bo nie mam nadzorcy. Nadzorca. To jest pewnie na czwartą część.